Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale z Hello Neighbor. I zanim przejdziemy do gry, to mówię wam, żebyście zasubskrybowali kanał i, za łap- i dali łapkę w górę, a ja wciskam tą kontynuuj. I dzisiaj akt drugi. Nie wiem czy... bo to jest długi, bardzo długi akt. Więc odro- jesteśmy w piwnicy uwięzieni i nasza postać już jest bardziej obita. Ja muszę... O, idzie. No i karton już sobie poszedł. E. Otworzył? O, jest. Y, tutaj jest lalka, ale najbardziej interesują nas te wentylacje. I tutaj jest lampa, która nie wiem co robi. Wyglądała mi jak na ozdobę, ale to jest światło dzienne naszego sąsiada. Bierzemy sobie lornetkę, wrzucamy w jego okno. My idziemy tutaj. Biorę buta. Odkręcam tutaj zawór. Idę tutaj, nie hałasując. Kolejny zawór. Idę tu i wybijam okno. A, i jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Szybko weź to! Jest! Sąsiad nie złapał, ale mam to, co chciałem. Mam to, co potrzebujemy. Teraz śrubka na górę i szybko, zanim sąsiad mnie zauważy. I teraz... Czy śruba... A, jeszcze jedno, no. Tak. Jeszcze jeden zawór. I czy woda już wyleciała? To jest bardzo ważne. Jest woda. Czyli moje kółeczko. I tutaj na górę bym musiał się dostać. Ale znam... No muszę coś wziąć. E, idę na górę, bo tam na pewno coś będzie, no. Co to ma być, jak nic tam nie be- będzie? No nie, rekin, no. Mnie prawie by złapał. Nie wiem jak, ale by mnie złapał. Potrzebuję krzesła, bo nic... No co jest? Nic nie wziąłem sobie z domu sąsiada. Do podsadzenia. Dobra. Tylko teraz, żeby mi tu nie wlazł.
Na górę, tu. Hops. Hops. Wchodzi tu. Ale ja szybko zrobię to i to. I to mogę wziąć. Sąsiad jest tu, a ja zrobię tak szybko. On mnie zgubił, a jednak nie. Nie wiem jak. I wody już nie ma. I tu jest łopata. Mam łopatę. Ech, otwórzcie się drzwi. I tutaj jest żółty kluczyk, który możemy otworzyć tu. Sąsiad tutaj będzie mógł iść, więc to jest słabo. A i tutaj jest drabinka i możecie tutaj podsadzić się parę karetonami i tam wylecieć po prostu. Jest też takie wyjście. I tutaj jest domek, potrzebujemy klucz, ale muszę wziąć łopatę ze sobą. Jest tu góra. I teraz to jest najgorsze, bo tutaj jest okno, ale krzesło mnie wybije. I to sąsiad powinien teraz tam przyjść. A ja teraz mam spokój. I mogę odkopać grób. O nie, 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 nie. Nie, nie, sąsiad nie. Nie, tu nie ma. Nie, tu nie ma, sąsiad. Szybko, zeskakuj. Jest, dobrze. I biegnij. Jak ci się odkopuje? To i to. Jest kluczyk do domku. Jest. Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, zanim on tam pójdzie, no to kamera. Nie mam, a w sumie to mi jest niepotrzebne. A nie. Nie, tutaj też postawił kamerę. Zdjęto. Proszę, nie bądź sąsiedzie na górze. Nie bądź na górze. Tutaj. Gdzie? Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja idę do, ja idę do szafy. Nie widzę sąsiada. To jest problem. To jest problem.
Jest. O nie. O nie, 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 nie. To jednak był zły ruch. To jednak był zły ruch. Dawaj, zeskakuj. Skakuj. Tutaj i on powinien tu przyjść. Gdzie? Rzucił we mnie klejem. A w sumie może mnie złapać. Bo on się odrodzi. Sąsiad? O, jesteś. Złap. I to jest dobry moment. Więc szybko na górę. Żeby nie było żadnych kamer. Tak będzie najlepiej. Hops. Hops. Tutaj. Idę cały czas przed siebie. A w sumie mam tu dwa przyjścia, tylko... Nie, mam dwa wejścia tu. Ale wyjściem będzie ciężko. I tutaj, tutaj. Muszę to otworzyć. I na górę. I tutaj powinna być cała woda. Więc to muszę zrobić. I to. I czy jest woda? Hops. Powinna przyjść woda. Ale nie. I tam jest czerwony klucz. Tam jest ogólnie czerwony klucz, żeby wyjść przez główną bramę. Ale jednak nie pokażę, bo, bo się zatkał jeden kran, nie wiem jak. Ale tutaj mogę wejść. A nie, przez to. I dźwigienka. I teraz na górę. O, tutaj. Nie. Nie pamiętam, o co tu chodziło, ale okej. Okay. E... Kiedy? Kiedy sąsiad? Co jest? Co jest? Sąsiad się zaciął i mnie nie widzi. A masz. Szybko. Szybko. Idę. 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 I teraz do środka muszę wejść. Po, po taką, po takiego ludzika. Co to jest? Skórka od banana. Cześć, kolego. Ja cię wezmę. Wyglądasz dziwnie, ale to jest zablokowane. Nie wiem, jak to odblokować. O nie. Sąsiad by to usłyszał. A w sumie to mi już nie jest potrzebne. E, gdzie jest łopata? Co to jest? Sushi. Dobra, idę tam, gdzie chciałem.
Może pójdę na kucaka, żeby mnie nie słyszał. I na górę. Tutaj już nie. Oby sąsiad teraz tu nie był. Może być, ale no muszę dać tego ludzika tam do domku. Dobra. Aby go tu nie było. Nie ma go. A nie jest. Szybko. Zyska- Nie, dobra. Złapał mnie, ale to nie jest minus, bo dalej mam to, co chciałem. Na górę. Szybko. Kamera. Nie ma i nie ma kamer. Lepiej nie biegać teraz, bo sąsiad mnie usłyszy. Będzie już kłopot. Dobrze. Co on tu zrobił? Kłódkę. Nie! Zginąłem, bo spadłem z wysokości. To jest najgorsze. To jest najgorsze. Spadać w wysokości. Teraz by mi się przydał parasol, ale nie ma go w tej grze. W akcie drugim. W pierwszym też. O, o, jest, udało mi się. I teraz domek, ludzik na swoim miejscu, tam gdzie był. I tutaj muszę zejść. O tu jest. Tutaj się ześlizgnąć, żeby nie zginąć. Mam coś? Mam klucz. O, o, o. Dobrze. Teraz po cichu. Dziękuję za łom, kolego. Więc idę do bramy. Czyli no klucza nie mogę wziąć, bo rura się jednak zatkała. A tutaj możecie iść tam po parę pudełek i tam przeskoczyć normalnie. Ale ja zrobię to. Nie mogę, nie mogę zrobić tego z kluczem, więc wyjmuję już to. Śruby przeszkadzają, ale jest jakieś wyjście, no. Zawsze jakieś wyjście jest. I wychodzimy. Wychodzimy z jego ogrodu. I to będzie akt trzeci. Sąsiad zamyka za sobą bramę. I teraz jest akt trzeci. Ale nie taki zwykły, bo nie jeden, nie jedno pomieszczenie się dodało, ale no mega długo. I to by było na tyle. Papa ludziska.